Studiując na Akademii Pedagogicznej w Krakowie, stanęłam przed dylematem, co napisać, jaką pracę dyplomową. I zdecydowałam się właśnie napisać magisterium o moim dziadku, o Zdzisławie Radosie. Jaki on był, jakie miał życie, co robił, jaką był legendarną postacią. I po prostu zrobiłam to dla siebie, zrobiłam to dla niego, żeby po prostu przedłużyć mu w pewnym momencie jakieś takie marzenie, że jeszcze coś po śmierci po nim pozostanie. Kim był? Mój dziadek był w Bieszczadach bardzo legendarną postacią, miał swoją osobowość. Powstawały o nim mity, legendy. Rzeźbił, zarażał swoją rzeźbę wszystkich <laughs> innych dookoła. Skończyłam liceum plastyczne, po czym dostałam się na Akademię Pedagogiczną na Wydział Wychowania Plastycznego. Obecnie teraz maluję, robię grafiki. No i w sumie mogę powiedzieć, że zawdzięczam to niemu, że po prostu dał mi taką swobodę działania, że to, że tutaj jestem w Bieszczadach i że on mnie wychował, jaki Bieszczady, to po prostu, no to zostało. No. Kim był dla mnie dziadek? Dziadek był dla mnie dziadkiem, dla innych był to przyjaciel, był to wagabunda, był to jakiś dziwak, jakiś albo coś odmiennego, innego. On dla mnie był dziadkiem, prawdziwym takim dziadkiem, bo przyjeżdżając tutaj w Bieszczady, razem z nim miałam 6 lat. Zawsze on do mnie mówił: Ewunia, wnusia moja. Zawsze taki był dumny ze mnie, a ja po prostu byłam z niego dumna. Był bardzo dla mnie taki, no, prawdziwym dziadkiem i cieszę się, że przekazał mi ten dar takiej wolności. Dzięki temu, że dziadek tutaj zamieszkał, to bycia bieszczadnikiem zaraził moją mamę, no i mnie. Gdyby nie to, to nie byłoby tych Bieszczad, nie byłoby tego malowania i mieszkałabym gdzieś tam w okropnym Milanówku, w duszności.
Jechałem w Bieszczady, no i właśnie tu podjąłem pracę, tam nie patrzyli, czy ja jeszcze chory, czy nie chory, bo tu było mało ludzi. Więc podejmowałem korowanie w lesie, w brygadzie budowlanej w Czarnej. No i potem zacząłem zbierać runo leśne, znaczy grzyby, jagody, no i później zacząłem rzeźbić. Ja mam 400 córek, każda ma nowy przybrany, a dwie mam prawdziwe. Jedna pracuje tu, bo mnie znalazła w 75 roku, bo ja byłem nieuchwytny, bo się pogniewałem. Nie no, wyjechałem, ale zostawiłem wszystko, także nie musiałem tam jakieś tam im pomagać. Na adresu nie. Także nie wiedzieli, gdzie ja jestem.
W Bieszczady przyjechałam w 75 roku za namową ojca, który zaproponował mi, że mi pokaże Bieszczady od kuchni. Ja w te Bieszczady przyjeżdżałam dużo wcześniej, znałam je jako turystka, która chodziła po szlakach. I ta propozycja mnie bardzo pociągnęła. Przyjechałam, no i postanowiłam zostać. Miałam mnóstwo różnych propozycji prowadzenia schronisk i było to to, co ja lubię robić. Lubię las, lubię góry. Pomimo tych 25 lat, jaki jestem w tych Bieszczadach, to mi się te Bieszczady nie znudziły. Jest tutaj cudownie i wspaniale i za każdym razem jest tu inaczej, czy zimą, czy latem.
Minęło już 6 lat od śmierci dziadka i pozostało mi dużo pamiątek, które wykorzystałam do swojej pracy. Są to liczne artykuły z jego szuflady, słynnej szuflady, którą zawsze jak turysta czy ktokolwiek przychodził, pokazywał. Zbierałam nie tylko ja, nie tylko dziadek, ale w momencie, kiedy pisałam swoją pracę, to jeździłam po całych Bieszczadach i od wszystkich bieszczadnikach zbierałam i tutaj to wklejałam. Też mam tutaj zdjęcia, też jego pamiątkowe o różnych reporterów i fotografików. Tutaj mam zdjęcie dziadka z prezesem. Tutaj jest dziadek ze swym psem Zakapiorem.
Tutaj jest zdjęcie, dziadek tutaj w Cisnej. Tu jest pierwsze zdjęcie dziadka jeszcze na Caryńskim bez brody, jak zbierał grzyby. Tu tak samo chata w Cisnej. Tutaj dziadek z Jędrkiem Połoniną. Także całe szczęście, że to pozostało. Nie zginęło. Choć był taki moment, że kiedy przyjechałam z moją mamą tam do domku, to wszystko było zdewastowane. Podłoga była porąbana, powyrywana. Klapa nad jego łóżkiem była też zerwana. Nie wiem, kto tam coś tam szukał. Oprócz zdjęć, artykułów mam jeszcze tutaj bardzo ładne wiersze. Tutaj jest wiersz Jana Szelca pod tytułem Król Połonin. Tutaj mam wiersz Ryszarda Szocińskiego Zdzichowi Radosowi. I tutaj mam jeszcze taką rzecz. Specjalnie ją włożyłam do folii, bo ona przeszła zapachem tej całej chałupy jego, nim, tą szufladą i to wszystko pachnie. To jest dla mnie duża pamiątka.
Pytają o ciebie, Zdzichu. Kładą znicze między brzozowy krzyż, a w głowy leją szklankę siarkowego wina. Czas u nas inny, Zdzichu. Tego roku pobłądziła wiosna. Lato śniegi zgoniło z połonin. Szalone pstrągi pędzą potokami. Zdzichu, jagoda kwitnie. Da nam pan po kilka ubianek dla dziecka, dla siebie i na handel. A ciebie, Zdzichu, nie ma.
Tu są moje prace, moje grafiki, moje zmagania z naturą, z trawą, z górami. Tu są pejzaże. O, też jest jakiś portret. Dlaczego akurat grafika? Grafika dlatego, że jest to powiązanie trochę rzeźbienia, bo to się rzeźbi dłutem. Powiązanie rzeźbienia z malowaniem. Są takie malarskie grafiki. Bardzo kocham te moje pejzaże. Są to moje zmagania z naturą, z trawami, z przyrodą.
To są moje prace malarskie. Maluję już je od paru lat. I są to przede wszystkim pejzaże Bieszczad, trawy. W swoich pracach chcę oddać klimat, przede wszystkim klimat tego, co tu jest w Bieszczadach. Wychodzę w plener i to, co widzę, to chcę jak najbardziej odwzorować. Dziadek rzeźbił przeważnie świątki, jakieś takie biesy i czada, jakieś takie diabełki różne. Sprzedawał to turystom, tutejszym ludziom, z tego się utrzymywał, to było jego źródło utrzymania. Grono przyjaciół, ludzi wkoło zawsze. Miał coś takiego w sobie, że pełno ludzi było wkoło. Miał taką osobowość, taką, <laughs> ja mówię, nie wiem, dobrą duszę. Myślę, że dziadek zasługuje na to, żeby pamiętać o nim, bo w końcu był legendarną postacią i powinien być tak kochany, jak kochane są te góry i pamiętany.